On the outside.
<clears throat> Hej, cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie, jestem MaTiPL i witam was już w drugim poradniku na moim kanale. Dzisiaj postanowiłem, że zaprezentuję wam, jak używać i jak zainstalować Emergency Light mod do GTA SA by Nyolc8 1.0, nie wiem, jak się czyta jego nick. <clears throat> Także co, zacznijmy od prezentacji, jak się ten mod prezentuje na polskich modach. Polskie mody. Oczywiście modów nie podam wam, bo są prywatne jak zawsze. <clears throat> Co do tego konfigu całego, który ustawiałem sobie, jest on przystosowany do kij policyjnej, Alfy oraz do straży pożarnej na razie, bo na razie tylko te auta ustawiłem sobie. <clears throat> Także co, uruchamiamy go G i pod G mamy główną belkę, czyli mruga ona na niebiesko. <clears throat> Teraz jest tryb ustawiony taki losowy, że mrugają na zmianę. Nie ma koloru czerwonego, jeszcze nie wykminiłem, jak dodać jeszcze czerwony, ale może to zrobię. Pod O mamy mrugające światło z tyłu i z przodu. Z tyłu tak mniej to fajnie wygląda, ale jest. I ogólnie to są tylko te dwa tryby, więcej trybów nie ma. Więcej nie mam LEDów w grillu, bo to jest inna wersja alfy, dlatego nie ma tutaj tego. Ok, wyłączmy to. Też. Ok. <clears throat> Teraz jeszcze wam zaprezentuję na Cars, przepraszam. Oczywiście znajdujemy się na serwerze polski tryb, polski serwer rozrywki, coś takiego. Jest to serwer Deathmatch, tak najlepiej sobie sprawdzać. No i tu mamy Kiję. Kia także ma belkę. Mruga belka ładnie. Góra. Pod O także mamy światełka, tylko tutaj światła mrugają w dole, a nie do góry. To też tak, taki fajny efekt. I mamy też, czekajcie, o, i mamy też ledziki z przodu. Tak one się prezentują. No, teraz mamy jakiś tu, nie wiem, jakiś event jest. Okej. No, czekajcie, wyłącz to, wyłącz, dobra. I mamy jeszcze, przystosowałem sobie jeszcze do modu Straży Pożarnej. Jest to midlumka. I ona ma praktycznie chyba wszystko. Prawie. Oczywiście podstawowa beleczka, bo no, ta belka musi być. Oczywiście odpalam sobie to całe menu z lewej na G i zmieniam klawiszami J, L, V nie, V chyba nie, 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 V nie. U, I, O, K, L i B. I tu mamy jeszcze tak U. U to są ledziki z przodu.
I. O Jezu, bo tu mi się coś buguje z tym i, nie wiem co to. A, i z tyłu. I z tyłu jest, tylko że tutaj mam problem, bo niestety mrugają obydwa, nie mogę zmienić, a tu się coś. Ostatnio się zaczęło coś bugować. To było chyba O? Nie, to było I. O, tak się nie buguje, dobra. To muszę tu popracować nad tym tyłem jeszcze. I mamy jeszcze belkę. To jest za małe, muszę to powiększyć i jakoś inaczej to zrobić, zobaczymy. I mamy jeszcze, czekajcie, czekajcie. O, jeszcze światło z tyłu mrugają. Z tyłu. Teraz muszę i wyłączyć z tyłu i z przodu. Bardzo fajny efekt, powiem wam. Bardzo fajnie to się prezentuje, trzeba przyznać. Ok. Teraz przejdźmy do instalacji. Także, aby poprawnie mod działał, musimy posiadać NewOpcodes V2.1 oraz Emergency, no cały ten. Dodatkowo musimy pobrać sobie Cleo ze strony Cleo. Ja wam podam moje Cleo, bo najlepiej zainstalować sobie z Sunbuilder. To jest najlepszy chyba Cleo. Tutaj mamy poradnik i cały config, tylko ten config jest do <clears throat> amerykańskich wozów. W następnym poradniku, jeśli chcecie, pokażę wam, jak ustawiać te sygnały, jak to wszystko ogarnąć, także drugi poradnik myślę, że też nagram. Najlepiej sobie pobrać z tej strony, będziecie mieli ją w opisie. Tutaj macie do pobrania właśnie Emergency. I na ten poradnik nie patrzcie, ja wam pokażę, jak to zainstalować. No i oczywiście z tej strony musicie pobrać NewOpcodes, bo bez tego nie będzie działać, i pobrać plugin. I ja plugin wam też dam, plugin.dll, ja wam go dam też w opisie. Także przejdźmy do samej instalacji. Musimy wejść w główny folder i na początek musimy zainstalować sobie Cleo. Ja wam tutaj pokażę, jak zainstalować mody Cleo. Cleo, to co ja wam podam Cleo. Musicie mieć obydwa te opcje zainstalowane. Tutaj wybieracie główny folder. Tutaj wybieracie folder, gdzie chcecie zainstalować sam builder. Możecie losowy folder, możecie nawet program files. Klikacie Next <clears throat> i instalujecie. W połowie instalacji pokaże wam się błąd, musicie klikać cały czas ignoruj. Wtedy będzie wszystko git. Teraz wchodzimy w główny folder. <clears throat> Jeśli mamy już Cleo, to odpalamy sobie naszego Emergency by Nicole. Ja tak go czytam Nicole, nie wiem. Nyolc, on ma Nyolc, ja Nicole. <laughs> Dobra, nieważne. Czekajcie, bo to właśnie to. <clears throat> Dobra. Jeszcze coś? O, dobra, to. Ok. I tutaj mamy readme, czyli chyba jak tutaj tego tak, jak tutaj to używać. Czyli tutaj mamy case'y i config tu cały.
<clears throat> Na ten config nie patrzcie tutaj, bo najważniejszy config jest w tym. <clears throat> Teraz te wszystkie pliki razem z folderem musicie wrzucić do folderu Cleo. Po prostu przerzucić tutaj. Ja nie będę przerzucał, bo nie ma sensu. Ok, teraz, aby to wszystko poprawnie działało, bo jeśli wrzucicie to, jeszcze plugin DLL wrzucacie tutaj, do głównego folderu z GTA, który plugin będziecie mieli w opisie też do pobrania. Wszystko będzie w sumie do pobrania w opisie. Teraz, żeby działało wszystko, musicie mieć to. Bez tego wam w ogóle nic nie będzie działać. Więc tak. Ten examples musicie wrzucić do głównego folderu. Folder, no cały ten folder. Później ten folder też do głównego folderu. Tak jak tutaj ja mam, jak widzicie. Tego to tutaj pomijacie, niepotrzebne. Plugin, ten nowy pokazać wrzucacie tutaj, do głównego folderu z Cleo. I SB Files też do głównego folderu wystarczy wrzucić. Cały folder. Tutaj mamy o, tu, tu, tu i tylko to, ten plugin wrzucacie do Cleo. I już powinniście mieć zainstalowany poprawnie Emergency. No jakby config mieliście, config macie w sumie podane tam w tym całym archiwum. A żeby ustawiać sobie sygnały, trzeba wejść w Cleo, EL i tutaj, <clears throat> przepraszam, tym się pobawić. Z tym jest trochę roboty, dlatego to pokażę wam w następnym odcinku. Także do zobaczenia w następnym poradniku. Na razie. Yo!
I know gold is not in her. She's a diamond, I'm the rough. Wanna lay it down, I'll try my heart. Though I know gold is not in her. I know gold is not in her.